Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w LEGO Ninjago Ostateczna Bitwa. Gramy Lloydem, darmowe gry online. Bardzo serdecznie was tutaj zapraszam. O Boże, co ten Lloyd robi. O matko! Fajna gierka, pozdrawiam! Oj! Gdzie tu jest, są jacyś przeciwnicy nasi? Tak być nie może, że oni tu gdzieś... Okej, mamy ogień. Mamy Kaja. Teraz błyskawice i musimy awansować na kolejne poziomy. Znowu ogień. Patrzcie, drugi poziom dostaliśmy. Mamy tylko dwa serduszka tak w ogóle. Dobra, gdzie są tu przeciwnicy jacyś? Halo? Jest i ogień. I teraz mamy ten dzwonek, który możemy zdobyć. Słuchajcie, jak zdobędziemy ten dzwonek, to jesteśmy złotym wojownikiem. Patrzcie. On to dopiero niszczy tutaj. Wow, ale jest głośno ten nasz wojownik. Powiem wam szczerze, że aż tak głośno to, to nie może być. Dobra, niszczymy i potem wbijamy sobie levele. Oj, bo tym bym przegrał tutaj. Nie, wow, nie spadaj tam. Dobra. Słuchaj, nie! Uuu, aleśmy pokonali. Pamiętajcie, słuchajcie, zapraszam do subskrybowania. Dobra, new stage unlocked. Dobra, otworzyli, od, zdobyliśmy nowy, nowy etap, słuchajcie. Pamiętajcie o subskrypcji, tam na dole macie licznik. Co pięćset subów, subskrypcji, słuchajcie, mm, losuję gierki, także zapraszam. Będą, słuchajcie, gry do, wy-, do wygrania. Co pięćset subskrypcji ja tutaj, słuchajcie, wrzucam gierki. Możecie wygrać. Loso-, losuję gierki dla was, słuchajcie, więc mam nadzieję, że wam się... No znowu nas tutaj jakiś zaskoczył. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. No nie, ale nas tutaj, słuchajcie, zrobili. O, mamy punkty do upgrade'u. Możemy sobie upgrade'ować coś pewnie. Ja bym poszedł w życie, słuchajcie. W życie jest najważniejsze, więc chodźmy. Lecimy jeszcze raz. siedem na razie jest subów, jak będzie pięćset, to losuję gierki, słuchajcie, na Steam. Będziecie mieli gry do wygrania, także zapraszam serdecznie. O! Pierwszy przeciwnik. Dobra, gdzie jest następny? Gdzie jest następny, słuchajcie? Tu mamy Kaja, mistrza ognia. Potrójny mistrzu. Teraz lodu. Patrzcie, jak dostają za swoje. Bo gdzieś tu nie widzę ich, słuchajcie, coś. Gdzie oni są?
Patrzcie, pioruny. Mamy teraz złotego ninja możemy być. To są, słuchajcie, pamiętajcie. Aj, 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 zadali mi obrażenia. Pamiętajcie, to są darmowe gry online u Brota. Dobra, Brot Kids T V. Patrzcie, niszczymy wszystkich. Kolejny poziom zaraz. Dobra, dostają za swoje. Oj, ten czerwony to... Patrzcie, kolejny poziom. Teraz jesteśmy Kajem. Dla każdego coś miłego. O, Sensei! Słuchajcie, Sensei! Uuu. On jest najlepszy na świecie. Patrzcie, on ma taką aurę, którą niszczy wszystko. To jest dobre dopiero, nie? Dobra. Aj, i mnie pokonali. No nie wierzę. O, wskoczył ósmy sub, słuchajcie, jest dobrze. Ósma subskrypcja. Dobra, roz, roz, losujmy sobie tutaj. Dobra. Okej, dostaniemy więcej życia teraz mamy, słuchajcie, to jest dobre. Lecimy dalej, lecimy grać, słuchajcie, musimy to wygrać. Jest dobrze. Dajesz Lloyd. Pokaż, na co cię stać, już mamy trzy serduszka. Dobrze, lecimy z kolejnym poziomem. Kałabanga, słuchajcie, jak to mówią żółwie ninja. Kałabanga! Dobra, jest dziesiąty poziom. Mamy mistrza lodu. Jest i Zane. Jest i ziemia. Słuchajcie, brakuje nam tylko jeszcze ognia. Jest ogień. I mamy, słuchajcie, złotego ninja teraz możemy odblokować. Dobra. Jest i on, Golden Lloyd, złoty Lloyd. Ale nie widzę naszych przeciwników. Patrzcie, dwunasty poziom. Znowu będziemy wy- mogli wydać więcej punktów. Aj, aj, aj. Oj, tu jest ten czerwony. O! Dobrze. Zostało nam tylko jedno serduszko, słuchajcie.
I jesteśmy Sensei Wu teraz. Sensei Wu wszystkich tu zniszczy. Nie ma mocnych, słuchajcie, na Senseia Wu. Nie ma na niego mocnych. No ale nawet level dostaliśmy, słuchajcie, jest dobrze. Oj, aj, nas pokonali, no nie wierzę. Ale słuchajcie, możemy znowu wydać punkciki. No, jeszcze niewiele brakuje i będziemy mieli więcej serduszek znowu. A potem pójdziemy w obrażenia. Tu, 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 tu. Lecimy. Lloydzie, pokaż, na co cię stać. Gdzie jest tu Lloyd? Patrzcie, jak dostał za swoje ten nasz przeciwnik. Jesteśmy teraz Kajem. Kaju, Kaju, jesteś w raju. Patrzcie, on nas tu za- zadał obrażenia jakieś. No ja nie widzę tych przeciwników. Tutaj dopiero. Jakim cudem oni tak przeżywają to? Dobra, ale jest poziom kolejny. Jest i złoty ninja, dobrze, słuchajcie. Oto i złoty ninja. Dobra. No nie. Teraz jesteśmy Lloydem zielonym. No nie, i nas pokonali, ale, ale dobrze idzie. Patrzcie, dziewiąty słup, jest dobrze. Dziewiątka tam już jest. Patrzcie, kolejne serduszko. Zaraz awansujemy, słuchajcie, z serduszkami. Będzie dobrze. Teraz mamy cztery serduszka i będziemy mogli dłużej wytrzymać. Tak, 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 tak. Walczymy, słuchajcie. Dajesz, Lloydzie. Teraz Cole. O, poziom kolejny. Dobrze.
Pięknie. No i teraz nasz, słuchajcie, Cole będzie dawał czadu. Aj, nas przy, przy, zaatakował. Dobrze. O, i teraz złoty ninja znowu w akcji, słuchajcie. O to chodzi. Gdzie tu są nasi przeciwnicy, słuchajcie? Bo czas tutaj nastał, słuchajcie, rozgromimy ich. Są zwykli śmiertelnicy. Oj! Ale potrafią też zadać nam obrażenia. Jest i Sensei Wu, słuchajcie, Sensei Wu nam pokaże, jak wygrywać. Dobrze. Aj, i nas tutaj dopadł przeciwnik. No nie wierzę, ale możemy wydać punkty. Słuchajcie, i teraz mamy maksymalną ilość. Teraz pójdziemy w obrażenia, ale to już w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczyska!
Hej, cześć! Jeżeli spodobała Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.